Witajcie, moi drodzy. Niedziela Palmowa, rok A. Fragment z dzisiejszej Ewangelii jest długi, jak to w Niedzielę Palmową. I to jest Mateusz, rozdział 26, wersety od 14 do rozdziału 27, wersetu 66. Pozwolę sobie nie przeczytać tym razem Ewangelii, ale zachęcam Was do przeczytania jej w domu, na spokojnie, tam gdzie jesteście, i zwrócenia uwagi, Waszej uwagi na to, w jaki sposób Jezus przeżywa to wszystko, na co jest wystawiony. Możemy być zachęcani do przeżywania drogi krzyżowej z takim wymuszaniem czy wyzwalaniem sobie współczucia, też żalu za to, co się stało, jakiejś obecności przy Jezusie, ale myślę sobie, że to nie jest teraz rozpaczanie, że Jego tak potraktowano, ale raczej zachęcam Was, żeby zobaczyć, co możemy odkryć, co możemy zobaczyć w Jego postawie, co też dzieje się w naszym życiu, co może się wydarzać i u nas, i jak my reagujemy. Nikt z nas, przypuszczam, fizycznie nie będzie zmuszony do niesienia krzyża tak jak Jezus, ale przecież każdy z nas dźwiga swój własny krzyż. Krzyż swoich słabości, ułomności też ludzi wokół nas. Jest to dla nas takim ciągłym wyzwaniem i doświadczeniem, żeby to podjąć. I popatrzcie, moi drodzy, w jaki sposób Jezus przeżywa chwile trudne, chwile męki, chwile cierpienia, fałszywego oskarżenia, skazania na śmierć i wreszcie umierania jak wielki grzesznik, wielki przestępca. W jego postawie nie ma słowa skargi, nie ma słowa obrony. Tak jak wcześniej w różny sposób traktował tych, którzy z nim rozmawiali, nazywał ich obłudnikami, nazywał ich pobielanymi grobami. Padały bardzo mocne określenia. Tak tutaj, w tej chwili zagrożenia jego życia, bo wszystko przecież w tę stronę szło, Nie ma słowa obrony, nie ma słowa pretensji, a przecież zostaje niesłusznie skazany. Warto odnieść to, <laughs> no właśnie, patrząc na samego siebie, widzę, ile w różnych sytuacjach, w których być może nie jestem do końca idealny, jak bardzo i zaciekle często bronię siebie, bronię swojego zdania, honoru, dobrego imienia. Tak mi się wydaje przynajmniej, że stając naprzeciw i jasno pewne rzeczy wypowiadając, ja będę siebie bronił. A cóż dopiero obrona samego siebie wtedy, kiedy jesteśmy fałszywie oskarżani. U Jezusa nie ma tutaj ani słowa, słowa obrony pod swoim adresem, usprawiedliwienia siebie. Zobaczmy, w jaki sposób reaguje na tych najbliższych uczniów. On do końca przecież pragnie być z nimi. Ta ostatnia wieczerza, później to zaproszenie do czuwania wraz z nim w Ogrójcu. Kiedy go zostawiają, też nie ma do żadnego z nich pretensji. Tak? Przyjmuje, że jest sam, że w momencie, w chwili próby, wyzwania zostaje sam. Co często przecież i nas spotyka. Tak? Że kiedy przychodzi trudniejszy moment, to ludzie, wydaje się bliscy, często czy odwracają się od nas. Wreszcie do końca Jezus trzyma się prawdy. Nie próbuje w żaden sposób zmiękczać tego, co się dzieje. I tylko tutaj, w momencie krzyżowania, kiedy staje przed Piłatem, mówi: ja jestem królem. Nigdy wcześniej się do tego nie przyznaje, czy nie pozwala się obwoływać królem do tego właśnie momentu, wiedząc, że jeśli powie to w tej chwili, to pewnie skaże się na śmierć. Ale trzyma się prawdy, bo wie, że jest królem. Jest królem naszych serc, Jego królestwo nie pochodzi z tego świata. I wreszcie rzecz najważniejsza, myślę, to jest bliskość z Ojcem. Od samego początku, tak jak to Jego życie, działalność, głoszenie dobrej nowiny wyglądały, cały czas opowiada, że dopóki Ojciec działa, ja działam. Kto mnie zobaczył, zobaczył i Ojca.
Ta jedność z Ojcem przeprowadza Go z tego życia przez śmierć do prawdziwego życia, do życia wiecznego. To wszystko dzieje się właśnie mocą działania w nim Ojca. W Twoje ręce powierzam mojego ducha, tak? Woła z krzyża. I w naszych chwilach próby, moi drodzy, też nic innego nas nie przeniesie, nie pozwoli nam właśnie pójść do przodu, jak tylko łaska, obecność, bliskość Boga, na którą teraz, tutaj, w naszym życiu każdego dnia mamy się otwierać. Ale prawda o moim otwieraniu się na Boga, o doświadczaniu Jego obecności będzie widoczna właśnie w chwili próby, w chwili też oczywiście mojej śmierci. Życzę Wam i zachęcam Was do modlitwy tym fragmentem Ewangelii, do tego, by czytając, w jaki sposób właśnie Jezus przeżywa cierpienie, ból, odrzucenie, by zobaczyć w tym siebie, zobaczyć swoją reakcję i prosić Go, żeby On rzeczywiście stawał się dla mnie drogą, stawał się prawdą, którą chcę żyć, no i prawdziwym życiem.